Na początku lata ranne grzmoty są zapowiedzią rychłej słoty. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, w którym żegnamy wiosnę, a witamy lato. I przypominamy, że chcąc przedłużyć kwitnienie krzewów i bylin, warto regularnie ogławiać te rośliny, to znaczy obrywać lub obcinać przekwitnięte kwiaty lub kwiatostany. Dotyczy to zwłaszcza gatunków ponawiających kwitnienie, takich jak na przykład róże, ale nie tylko. Warto to robić także u roślin, które będą kwitły dopiero w przyszłym roku, jak na przykład piwonie, ze względu na walory estetyczne i zdrowotne. 21 czerwca to pierwszy dzień kalendarzowego lata, najbardziej upalnej pory roku, podczas której wiele czasu poświęcamy podlewaniu, zwłaszcza warzywnika, obsadzonych donic i nowo posadzonych okazów, a także innych roślin w czasie upałów i bezdeszczowej pogody. Pamiętajmy też o pięknych hortensjach, które są wrażliwe na niedobory wody. W końcu ich łacińska nazwa brzmi hydrangea i pochodzi od słowa hydrangean, co można przetłumaczyć jako pojemnik na wodę. W czasie upałów lub suszy rośliny te mogą zacząć więdnąć. Należy więc regularnie sięgać po konewkę lub ogrodowy wąż ze zraszaczem, żeby wspomóc te krzewy. Warto je także regularnie i dokładnie oglądać pod względem występowania szkodników. W czerwcu szczególnie uważajmy na czerwce, które mogą pojawiać się na przykład na hortensjach. Pokrywają wtedy pędy zarówno zdrewniałe, jak i młode zielone, a także spód liści. Przypominają kłębki waty. We wszystkich stadiach rozwoju czerwce wysysają soki z naszych roślin, osłabiając je i niszcząc. Owady te wydzielają także duże ilości spadzi. Liście są od niej lepkie i podatne na ataki chorób grzybowych. Jeżeli zauważymy te szkodniki, należy się ich jak najszybciej pozbyć. Gdy jest ich stosunkowo niewiele, można zrobić to mechanicznie i usunąć je ręcznie. Jeżeli jest ich większa ilość lub są w miejscach trudno dostępnych, np. wewnątrz krzewu, wtedy konieczne mogą się okazać opryski. Do wyboru mamy różne preparaty o działaniu kontaktowym, o działaniu systemicznym i naturalne, np. na bazie oleju rydzowego. Preparaty kontaktowe i żołądkowe działają na roślinie powierzchniowo, a preparaty systemiczne wnikają do wnętrza rośliny, gdzie krążąc sokami docierają do wszystkich tkanek, tym samym do wszystkich szkodników, bez względu na to, czy są one w stadium dorosłym czy larwalnym. Pamiętajmy, że wykonując jakiekolwiek opryski, zawsze kierujmy się wskazówkami podanymi na opakowaniach. Uważajmy na pożyteczne owady w naszym ogrodzie. 23 czerwca przypada Dzień Ojca. Z tej okazji wszystkim ojcom składamy najwspanialsze życzenia zdrowia i wielu sukcesów. Może warto ten dzień spędzić w ogrodzie. W otoczeniu własnoręcznie ukształtowanej przyrody na pewno świętowanie będzie niezwykle udane.
24 czerwca to z kolei bardzo ważny dzień dla dzieci i młodzieży, bo to koniec roku szkolnego i początek wakacji. Wakacji, które można cudownie spędzić w ogrodzie lub na działce. Dzieciom czasami potrzeba naprawdę niewiele do wspaniałej zabawy na świeżym powietrzu. Może być to zraszacz na trawniku, piaskownica, własna grządka w warzywniku, a dla starszych dobra książka. Tak niewiele, a zarazem aż tyle. Dzieci kochają słoneczniki. Przypominamy więc, że to ostatni moment, żeby wysiać te wspaniałe rośliny. Zarówno odmiany użytkowe, które potem możemy łuskać i spożywać, są bardzo zdrowe, jak również odmiany ozdobne, które potem mogą się przydać do układania jesiennych bukietów. Jesiennych, ponieważ słoneczniki wysiane o tej porze zakwitną najprawdopodobniej dopiero we wrześniu lub październiku, ale jesienią kwiaty w ogrodzie też są bardzo potrzebne. W warzywnikach trwa czas zbiorów, między innymi sałaty, kalarepy, groszku cukrowego i buraków w formie botwiny. Już niedługo dojrzewać będzie jeszcze więcej roślin. Tym bardziej, że nawet spóźnialscy o tej porze mogą jeszcze założyć swój ogród użytkowy i wysiać na przykład ogórki na późny zbiór, warzywa kapustne, które dojrzeją jesienią, letnie odmiany rzodkiewek i sałaty, a także buraki, cukinie i patisony. Może uda się jeszcze zdobyć jakieś sadzonki, pomidorów lub papryki, które możemy uprawiać nawet w donicach. Możliwości jest wiele, a chcieć to móc. Życzymy zatem energii i pogody, cudownego tygodnia. A na kolejny tydzień w ogrodzie, jak zawsze, zapraszamy za tydzień.